Tym razem mam przy sobie inne nadajniki. Mianowicie są nimi przyciski dotykowe Elegant. Ich zadaniem w tym wypadku jest przywołanie kelnera do konkretnego stolika. Przywołanie mogą wykonać goście, siedząc przy stoliku w momencie, gdy potrzebują kelnera lub w momencie, gdy kelner przekazał im już kartę i są gotowi do złożenia zamówienia, lub w momencie, gdy chcą na przykład już uregulować rachunek. Przywołanie jest bardzo proste, jest to przycisk dotykowy, więc wystarczy nacisnąć i na zegarku kelner dostaje wibrację, a także komunikat identyfikujący, który stolik wzywa.
Wejdź na w w w kropka p-beep kropka com i zamów swój zestaw testowy zupełnie za darmo.
I teraz przywołanie z jednego przycisku może się odbywać do wszystkich kelnerów naraz, bądź możemy podzielić, tak aby część przycisków z jednej strefy obsługiwał kelner, który jest do niej przydzielony, z drugiej części przycisków kelner, który jest przydzielony do drugiej strefy. Tutaj mam to tak skonfigurowane, że pierwszy przycisk wysyła informację do pierwszego przycisku, drugi przycisk do drugiego i kelnerzy od razu wiedzą, do których stolików mają się udać. Dodatkowo w zestawie jeszcze jest taki samoprzylep, który pozwala przymocować e, przycisk do stolika, a w momencie, gdy przyciski na przykład są na zewnątrz w ogródkach, możemy wtedy ten przycisk wypiąć, schować go na noc, następnego dnia przypiąć i można z niego korzystać. Jeżeli są obawy o to, czy ktoś tego nie ukradnie, jeżeli szarpnie, nie może tego oderwać, ponieważ ten cały mechanizm jest tak sprytnie zrobiony, że nie widać, że ten przycisk można wypiąć. Oczywiście nie ma problemu, aby przyciski zamontować na zewnątrz w ogródkach, są one wodoodporne. Następnym nadajnikiem, który możemy wykorzystać w branży HORECA, jest na przykład przycisk Simple. Jest to taki przycisk, który jest bardzo podręczny i możemy go zastosować na przykład po to, aby menadżer mógł wezwać wszystkie osoby naraz. Za pomocą jednego magicznego przycisku, gdy naciśniemy, powiadomienie mogą dostać wszystkie zegarki i oczywiście nazywamy je odpowiednim komunikatem, tak aby każdy z kelnerów mógł zidentyfikować, o jakie wezwanie chodzi i co musi w tym momencie wykonać.
Nie czekaj, skorzystaj z darmowych czternastodniowych testów. Wejdź na w w w kropka p-beep kropka com i zamów swój zestaw testowy zupełnie za darmo. Nasze testy wykazały dziewięćdziesiąt cztery procent skuteczności. Przekonaj się sam.